Kiedy sieczkarnia? Wydaje mi się, że dopiero jak będzie na przecenie, tak szczerze mówiąc, to dopiero wtedy kupimy. Albo jak będziemy mieli naprawdę wystarczająco kasy na sieczkarnię i nie będziemy już mieli, że tak powiem, na co wydawać. Może następny sezon się uda, ale wątpię. Ale zobaczymy. Yy, niżej, poproszę na sam dół na poduchach. Dobra, otwarty boczek. Gasimy go. Bierzemy w takim razie widlaka. Wajdloka weźmy. Czy jajka trzeba dawać? Nie, jeszcze zostawię. Albo wiem jak zrobię. Żeby się nie blokowało, to wezmę te jaja wsadzę. Te, te, te tu. Te jaja tutaj wsadzę, które teraz są. Wsadzę je na te i do środka. Bo w sumie nawet nie muszę na te. Mogę od razu zrobić, żeby było piętro. Po prostu całe. E, a sałatę załadujemy zaraz. A, widzicie, powiedziałem sałatę teraz. Nie no. Dobry jestem, dobry. Moment. Teraz to. O, dobra, gitara. Gitara. Mm. Krzywo. E, to było tym? Tak, tylko że się nie przesuwa trochę. Może tak muszę zrobić. No, trochę wyżej. Nie, nie działa. Lecę od nowa. Chyba będzie łatwiej. Teraz tak. Dobra, widzę, że w ogóle mi to nie wychodzi. Tak bym tego chciał. Moment, zrobimy coś takiego. O, powiedzmy. Teraz będzie git. Ter- o, teraz są równiutko. No i dobra, mi to pasuje. Teraz na to. I zaraz spróbuję to jeszcze przestawić może bliżej ściany. Chociaż sobie nie ma znaczenia jak to stoi, bo i tak i tak nie wejdą. Nie wejdzie więcej. Tak, cheaterek, znowu F S. Znowu F S, tak. Zanudzam, wiem. Zanu-, zanudza, za-, zanudzam, jestem cwelem i w ogóle wszystkim. Będę, będę Were Puma śpi. Bo idzie na praktyki. Dobra. Nie wiem, że znowu zasnął? Nie, nie tym razem. Nie tym, nie tym razem. F S jest fajny. F S jest fajny, jeżeli się go nie nadużywa. Jak ktoś jest tylko team F S albo płacze, bo nie ma F S-a, to trochę się denerwujące robi. Jak ktoś powie czemu nie F S albo kiedy F S raz, to spoko, ale jak ktoś przychodzi, żeby ryczeć, kiedy, że F S-a nie ma, to już tak trochę bruch. Że tak powiem. Także wszystko z umiarem, no. Wszystko z umiarem. Trzeba. F S-a lubię, ale też nie lubię w tą grę na przykład grać codziennie przez pół roku, po prostu mnie zanudza. Tak o, po prostu. Dobra. Czy to jest stwierdzenie, że dobra, czy nie, bo nie wiem. To by się zgadzało, Dziena, spoko.
Mi się wydaje, że w czwartej. To było chyba po Tokio, to było jak był ten kryzys paliwowy. To było w tej części. A, spoko. Jak kradli to paliwo, to wtedy było w tej części, tak mi się coś wydaje. No to to była czwarta chyba. Bo piąta to była potem, jak kradli ten safe. Mariusz to Szybkich i Wściekłych nie oglądał chyba, nie wiem. Z dziesięć lat ich nie widział tych części, ale pamięta. Nie no, ja miałem ile? dziewięć? dziesięć lat to mogłem ich oglądać. No to tak w sumie... Dość, i tak dość długo. O, no widzisz. Nie widzisz, ja kiedyś miałem Szybkich i Wściekłych nagranych normalnie. Bo lubiłem oglądać, a potem i tak stwierdził, znaczy potem i tak przestałem oglądać i już, już nie mam nagranych, bo są usunięci. Teraz jakbym chciał oglądać, to pewnie bym, nie wiem co zrobił. Pewnie bym sobie wygooglował po prostu. <clears throat> Szkoda, że net... Imo szkoda, że na Netflixie nie ma wszystkich części Szybkich i Wściekłych, nie? Serio teraz mówię. Oho. No, no, no. Jakby na Netflixie byli Szybcy i Wściekli wszystkie części, to kurde. Naprawdę, to by było tak fajnie. Yy, chyba szósta jest szybciej, mi się wydaje, ale pewien nie jestem. Szósta albo siódma, któraś z tych dwóch. <clears throat> Szósta albo siódma. Tata tam coś wysyła. A. Okej. Kubiks. Dobrze. Tu, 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 tu. Ale jestem zmęczony. Teraz, a teraz mnie akurat oczy pieką. Nie, że zmęczenie, znaczy sobie zmęczony. Szczerze jestem dzisiaj zmęczony psychicznie. Tak szczerze. Nie fizycznie, w ogóle nie, bo fizycznie się wyspałem ogólnie i w ogóle, ale psychicznie mnie coś trzyma. Dobrze jest. Nie wiem, czemu tak w ogóle zrobiłem. Czy planuję jeszcze jedną szklarnię? Raczej nie. Puma mówił, że chyba można by, ale ja nie. I zostaję chyba przy tym koncepcie, co był wcześniej, że można tam zrobić dookoła drogę. Tak mi się wydaje. Bo wtedy fajnie się połączy z tą drogą do mostku.
Kiedy Helena dorośnie, na pewno będzie słuchać tego zespół Helena, kawałek nagrany dla córki.
To powinno dość spoko wyglądać. No nie gadaj, że nie przepcham tego.
Ze szczęścia tak naprawdę. Jest na liście i czeka na wasze głosy.
No i git.
Jest
Dobra, bo teraz ja chcę to wziąć.
może być nasza weekendowa jedynka. Kto chce Crazy, Crazy Daddy, zwariowany tatusiek.
Wsadzić tam ładnie. Żeby to się ładnie pasowało.
Bardzo cool. Nowa wersja hitu Boney M od Lizota teraz w R M F Max.
No chłopie.
Człowieku. Ten widlak jest mocniejszy niż się wydaje. Kurde demo. No nie. I mogłem sobie drugiej podjechać, ale mi się nie chciało. No, bo nie chciał mi się cofać. No to sobie narobiłem teraz podwójnie roboty. Kozak. Fajnie. Honda była klebiona? No to nice. Na gwincie. Gwintownicy jado. Hopoki leco. Tak, jeszcze zapis. Nie, no pewnie. Wcale mnie to nie denerwuje. Ani trochę. Na prosto powiedzmy się postaram. O. Dobra. O Boż, to, to, to dość dużo dwadzieścia centów, tak szczerze mówiąc. Ale przy świtu też w sumie do którego momentu jest dwadzieścia centów, nie? Niska? dwadzieścia centów to jest dużo. dwadzieścia centymetrów to jest tyle. Gdzieś. Nie wiem, tyle około. To jest dużo. Strasznie. Nie, mi się wydaje przynajmniej. Zależy jaki samochód, no bo jeżeli to jest na przykład S U V, no to to nie jest dużo. To jest normalne. Tak? Ale jeżeli jest, nie wiem, akordeon, co Honda, no to to jest dość dużo jak dla mnie. dwadzieścia centów to jest tak, no. Ej, nie mam temperatury? Nie. No ja bym powiedział, że mam chyba niższą temperaturę. To może dlatego jestem taki przywalony. No nie, dlaczego? A dlaczego? Powiedzcie mi dlaczego? Nie wiem, ja już nie wiem, co ja dzisiaj robię źle, serio. Wszystko chyba. Widzicie, na równy kawałek to chcę. Na równy kawałek do tyłu. Udało się, szok. Udało się. Szokers. Udało się. Szok. Teraz weźmy to na równo. Postarajmy się zrobić. Powiedzmy, że to jest równo. I w sumie to otworzyłbym sobie drugi bok, żeby to walnąć na prawo. Po prostu. Żeby nie było problemu potem z tym, żeby nie, nie dawać specjalnie na drugi, bo nie wiem, czym będziemy potem ładowali. Czy też widlakiem, czy będziemy ładowarką. Więc jak ładowarką, to nie ma sensu dawać na tą stronę, bo wtedy bym musiał specjalnie na jedną paletę otwierać, znaczy na jeden rządek otwierać drugi bok, a jeżeli... A, musi być, musi być zapalony. A jeżeli będziemy dawali na tamtą, znaczy na tą, z tej strony od lewej, to lepiej sobie jest to po prostu zrobić od razu. Teraz. Czy na odwrót, nie wiem, cokolwiek. Wiecie, U, prawy przód. Podlecimy i wsadzimy. Ale rymy, co? W sumie podjedziemy, podlecimy i wsadzimy się, coś rymuje chyba. Ale no może tylko mi się wydaje.
Dobra. Dawaj, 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 dawaj. Damy sobie na tą stronę, żeby elegancko wlazło. Podjedziemy na równiutko. Na równiusieńko. O. Dobra. Czy to będzie równo? Wydaje mi się, że może być równo w sumie. Przepcham. O, to już przepchałem. Jeszcze trochę do tyłu, jeszcze trochę pode... O ja. O, jak już to teraz powiedzmy. Takiego chyba. Może jeszcze kawałek. Staram się jak najrówniej to postawić. Widzicie, problem jest tego typu, że się rozjeżdżają T T, ale to w sumie nawet jak ten, to nie ma znaczenia, bo je dopchnę. Od drugiej strony potem, przy następnych paletach, więc w sumie nie X, tylko Z.